Transfery Beniaminków Ekstraklasy. Jak wyglądają zbrojenia, jeżeli chodzi o nowe twarze w elicie, kto się wzmocnił, a kto sprzedał swoich zawodników. Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki, niezmiennie balkon w Belek, niezmiennie ta turecka przygoda. Jestem tu jeszcze dobre kilka dni, natomiast teraz czas na dywagację na temat transferów Beniaminków. Postanowiłem sobie, że przeanalizujemy sobie tę sytuację, która ma miejsce w Motorze, w Gieksie i w Lechii Gdańsk. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o zbrojenie, jeżeli chodzi o transfery przed rundą rewanżową. Co ciekawe, miejsce w tabeli konkretnych drużyn niespecjalnie przekłada się na to, czy dany klub jest aktywny, bo na przykład taka Lechia, która ma potężne problemy, która jest przedostatnia w tabeli, jest w tej transferowej przerwie wyjątkowo pasywna. Z kolei szaleje Motor, który przecież wykręcił absolutnie najlepszy wynik, jeżeli chodzi o Beniaminków, ponieważ jest na lokacie siódmej. Dziś sobie pogadam właśnie o transferach, też o plotkach transferowych, natomiast na samym początku standardowo, jak zwykle, wielka prośba do Was, jako że tworzycie tę społeczność 365 dni o piłce, zostawcie koniecznie komentarz, łapka, a także subskrypcję kanału. Jednocześnie też dajcie znać, z kim rozmowę chcielibyście usłyszeć tutaj w Turcji i co też chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Od razu też mogę zdradzić, chociaż to nie jest do końca tajemnica, ponieważ już jest premiera ustawiona. Dziś o godzinie 20, w zasadzie 20 stycznia, jeżeli oglądacie ten film w kolejnych dniach, pojawi się rozmowa z Erikiem Janżą, z kapitanem Górnika Zabrze, trochę o Górniku, trochę o Słowenii i trochę też o takiej stronie Erika prywatnej. Także myślę, że tutaj wszyscy kibice Górnika, ale nie tylko, mogą być zainteresowani. Natomiast teraz przejdźmy do tematu głównego, a więc transfery Beniaminków. Jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o zbrojenia, i będziemy sobie omawiać to wszystko patrząc chronologicznie po miejscach w tabeli, czyli zaczynamy od siódmego, Motoru Lublin. Tak to wygląda, jak w tej chwili widzicie, to są transfery in, a także transfery out, czyli te ruchy, które dokonał zespół trenera Mateusza Stolarskiego. Zaczynając sobie od transferów przychodzących, to jest Bricht Ede, piłkarz, który trafił tutaj do Motoru z rezerw Zagłębia Lubin. Jest także Gasper Trantik, czyli to jest nowy bramkarz Motoru, który będzie rywalizował o miejsce w składzie z Kacperem Rosą. No też warto pamiętać, że Iwan Brkic wypadł najpewniej do końca sezonu, no i właśnie ta rywalizacja w bramce Motoru rozstrzygnie się między Trantikiem a Rosą. Dalej to jest Herve Matis, czyli nowy defensor sprowadzony z Belgii. Natomiast jeżeli chodzi o transfery wychodzące, to było ich kilka. To jest Rafał Król, czyli legenda Motoru, piłkarz, który po wielu, wielu latach rozstał się z Motorem i trafił do Stalu Kraśnik. Co ciekawe, też klubu, z którego trafił do Motoru, też z pewnością emocjonalnie związany właśnie ze Stalą. Jest także ten transfer Krzysztofa Kubicy, który się, mówiąc delikatnie, nie sprawdził w Motorze i który odchodzi po tym półrocznym pobycie w zespole Beniaminka i trafia do pierwszoligowej Termaliki, gdzie z zespołem trenera Marcina Brosza będzie walczył o awans do Ekstraklasy. Jest też ten transfer ostatni, czy to jest odejście Kacpra Śpiewaka, który nie mógł liczyć w Motorze na regularne minuty i który będzie szukał szczęścia w pierwszoligowej Polonii Warszawa. Tak to dokładnie wygląda, czyli to są odejścia zawodników, których nie widział w swoim zespole Mateusz Stolarski, i transfery zawodników, których potrzebował trener w swojej drużynie, czy to jest wzmocnienie pozycji bramkarza, taka konkurencja dla Kacpra Rosy, jednocześnie ciekawy defensor z Belgii. Wydaje mi się, że tutaj w Motorze dokonano słusznej diagnozy, czyli sprawdzono i zastanowiono się nad tym, kogo tutaj brakuje w kontekście tej walki o spokojne utrzymanie, chociaż wydaje mi się, że teraz obecnie Motorowi jest bliżej na przykład do europejskich pucharów niż do takiej właśnie walki o lokatę 10., 12. i spokojną walkę o byt. Natomiast zobaczymy też swoją drogą, o co będzie grał Motor, no bo mówi się, i to nie jest wielka tajemnica, że ta runda rewanżowa jest znacznie trudniejsza, natomiast teraz będę miał oceniać te transfery Motoru, to wydaje mi się, że naprawdę taka porządna piątka, czy to jest wzmocnienie pozycji, które wymagały wzmocnień, być może jeszcze potrzeba kogoś tutaj do drugiej linii, natomiast to też jest taka, powiedziałbym, raczej dywagacja, raczej gdzieś kwestia na pewno niepriorytetowa, ponieważ ta druga linia funkcjonuje bez większych zarzutów, bo to jest generał, to jest architekt, a więc Sergi Samper, plus też bardzo, powiedziałbym, aktywnie grający takim fajnym polotem piłkarskim Bartosz Wolski. Ewentualnie też można się zastanowić z pozycją napastnika, ponieważ nie ma Śpiewaka, natomiast cały czas w swojej formie, no z pewnością kibice Motoru chcieliby, żeby był Samuel Mraz, fantastyczna też puenta rundy jesiennej, no i wydaje mi się, że ten chłopak też błyszczy, chociaż jego przyjście do Motoru, no to jednak była zagadka, czy się odnajdzie w Motorze, zwłaszcza że pamiętamy, jak wyglądał w Zagłębiu Lubin. Także podsumowując, Motorowi daję tutaj piątkę z plusem, bo to wszystko jest spójne, jest, powiedziałbym, dobre, konsekwentne, nie ma tutaj też nerwowych ruchów, a z drugiej strony nie ma też takiego, powiedziałbym, takiego totalnego, pasywnego podejścia, jak chociażby w Lechii, do której zaraz przejdziemy. Natomiast po kolei, przede wszystkim Gieksa. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o te ruchy Katowiczan? Przede wszystkim to jest przyjście Konrada Gruszkowskiego, którego doskonale pamiętamy z Wisły Kraków. Odszedł z Białej Gwiazdy w 2023 roku, grał w Dunajskiej Stredzie, no i po kilkunastu miesiącach wraca do Polski, zasilając właśnie barwy Gieksy. No z pewnością to będzie fajna alternatywa dla trenera Góraka, jeżeli chodzi o wahadło. Piłkarz silny, szybki, ale też powiedziałbym mający taki naturalny ciąg na bramkę. Zresztą w tym sezonie spadkowym w barwach Wisły w Ekstraklasie strzelił kilka ładnych goli i ważnych goli. No finalnie oczywiście Wisła się nie utrzymała. Natomiast jeżeli chodzi o odejścia, to jest przede wszystkim Jakub Antczak, który też, no mówiąc wprost, w Katowicach się nie sprawdził. Ledwie 7 meczów, natomiast no też nie było tak, że grał wszystko od początku do końca, tylko raczej był zawodnikiem do rotacji. Takim miał być, mam wrażenie, w założeniu nowym Antonim Kozubalem, który ogrywałby się właśnie w Gieksie, który został wypożyczony z Lecha Poznań. No jakby też no nie każdy zawodnik, powiedziałbym, może liczyć na taką samą ścieżkę rozwoju i widocznie tak miało być, że Antczak w Gieksie się nie odnalazł. No i też z drugiej strony, tak patrząc na samego zawodnika, dobrze się stało, bo jeżeli nie miałby otrzymywać szans na wiosnę, to nie było sensu siedzieć w Katowicach. Także tutaj skromnie, jeżeli chodzi o Gieksę, bo to jest transfer Gruszkowskiego i odejście Antczaka, ale wydaje mi się, że też tutaj no nie ma co chyba przesadnie marudzić i narzekać, jeżeli chodzi o te ruchy. Dobrze się stało, tak ze swojej perspektywy patrzę, z perspektywy oczywiście człowieka, który kocha Ekstraklasę, generalnie polską piłkę, że nie odszedł z Gieksy Oskar Repka, ponieważ mówiło się sporo, że pomocnik Gieksy jest łączony z węgierskim klubem.
Że w zasadzie udał się tam na testy przed transferem. Swoją drogą też śmieszna historia, bo ja w ogóle spotkałem Oskara Repkę po wylądowaniu w Antalii i minąłem się w zasadzie z nim na lotnisku, natomiast wówczas wydawało mi się, byłem święcie przekonany, że on wylatuje na zagraniczne testy. Okazało się, że przyleciał i że wrócił do Gieksy na obóz właśnie zagraniczny, także śmieszna, ciekawa historia. Natomiast no, na samym końcu to, co jest absolutnie najważniejsze w tej sytuacji związanej z Oskarem Repką, no to fakt, że były zawodnik między innymi Arki Gdynia zostaje w Katowicach na dłużej. Ja swoją drogą też w ogóle umieściłem Oskara Repkę do takiej jedenastki rundy jesiennej, bo wydawało mi się, że to była postać absolutnie kluczowa. Natomiast jego, powiedziałem, problemem i też problemem innych defensywnych pomocników no jest fakt, że często są mało widoczni, to znaczy inaczej. Jak zrobią jakiś duży błąd, jakiś babol, no to się o nich mówi, generalnie są wskazywani palcem, natomiast jeżeli wykonują swoją kapitalną, tytaniczną, mrówczą pracę, no to są, powiedziałbym, no niewidoczni, niepostrzegani, niechwaleni, ponieważ nie notują liczb, ale wykonują naprawdę kapitalną pracę. Ja w ogóle należę do fanklubu właśnie Oskara Repki. Natomiast teraz popatrzmy sobie na Lechię, ponieważ tutaj naprawdę powinno się dziać w moim rozumieniu piłki bardzo dużo, a nie dzieje się nic, ponieważ to jest ledwie sięgnięcie po bardzo swoją drogą młodego, zdolnego, ciekawego chłopaka, więc napastnika Hutnika Kraków, czyli Michała Głogowskiego i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te transfery przychodzące. Natomiast też, no mówmy się szczerze, że 19-letni Głogowski no nie będzie w stanie wygrać pojedynkę spotkania, no i też jakoś walnie przyczynić się do tego utrzymania Lechii Gdańsk. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o transfery wychodzące, no już od dłuższego czasu nie ma Luisa Fernandeza i też specjalnie chyba nie ma sensu się powtarzać, bo o tym zawodniku w zasadzie nawet nagrałem kiedyś osobny materiał, natomiast innego zawodnika nie ma i to też na pewno będzie problem dla zespołu Johna Carvera. Mowa oczywiście o Conrado, który rozstał się z Lechią w takich dosyć smutnych, nieciekawych okolicznościach, natomiast jakby podłoże było finansowe, a w ogóle nie sportowe, jeżeli chodzi o Conrado, który w Lechii spędził no w zasadzie wiele, wiele lat, jeszcze pamiętał tą Lechię ekstraklasową w poprzedniej, powiedziałbym, edycji, jeżeli chodzi o przygodę w Ekstraklasie, natomiast tutaj jakby doszło do rozstania i też, co ciekawe, Conrado w ogóle mógł zostać w Polsce, natomiast no, nie udało się osiągnąć porozumienia. Jednocześnie też powiedziałbym, w tle były te sprawy licencyjno-kontraktowe, jeżeli chodzi o jego transfer do Śląska Wrocław, ponieważ wydawało się, że Conrado w Ekstraklasie zostanie, ale zmieni barwy Lechii na WKS-u. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o transfery Motoru, Gieksy i Lechii Gdańsk. Jeżeli tak miałbym wszystko podsumować, to wydaje mi się, że naprawdę kapitalne ruchy Motoru, dobre, przemyślane i bez chaosu, jeżeli chodzi o ruchy Gieksy, chociaż wydaje mi się, że ktoś tutaj jeszcze mógłby trafić, taki zawodnik, powiedziałbym, świeży, który byłby konkurencją na przykład do drugiej linii, natomiast też pytanie, jak trener Górak sobie to wszystko zarządzi i też jak będzie konsumował, powiedziałbym, ten mały sukces, jeżeli chodzi o dobry wynik w rundzie jesiennej, bo tak jak mówiłem w przypadku Motoru, ta druga runda często bywa trudniejsza, no i na samym końcu jeszcze zostaje Lechia i tutaj absolutnie wzmocniłbym ten zespół w zasadzie w każdej formacji przez obrońcę, pomocnika czy napastnika, natomiast też zobaczymy, jak sobie poradzi John Carver, czy będzie miał jakiś pomysł na Lechię i czy na przykład Beniaminek spektakularnie podniesie się w tej rundzie rewanżowej, wywalczając utrzymanie. Dajcie znać, jakie w ogóle tutaj dajecie szanse wszystkim tym ekipom, jeżeli chodzi o walkę o utrzymanie. No myślę, że tutaj z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że Motor i Gieksa są już w Ekstraklasie na dłużej, natomiast wiadomo, no zawsze trzeba też patrzeć na to wszystko z dystansem i pamiętać o case'ie na przykład Wisły Płock. To jest taki doskonały przykład tego, że jednak Regularność, takie dobre punktowanie właśnie na przestrzeni całego sezonu jest absolutnie kluczowe, natomiast z drugiej strony no myślę, że tutaj no raczej możemy założyć, że GKS i Motor są w Ekstraklasie na dłużej, a większy problem będzie miała Lechia. Natomiast piszcie koniecznie w komentarzach, jakie są wasze typy, jakie są wasze przewidywania na te ekipy, które pożegnają się w tym sezonie z Ekstraklasą. Wielkie dzięki, tyle na dzisiaj. Słyszymy się wieczorem, wpadajcie na kanał, słuchajcie wywiadu z Erikiem Janżą. On się pojawia o godzinie 20 czasu polskiego, dla mnie to będzie 22, ponieważ w Turcji jest +2. No i mam nadzieję na fajny odbiór i też ciekawe pytania dotyczące kolejnych rozmówców. Ja tutaj w Turcji zostaję jeszcze kilka dni, dokładnie do 25 i jeszcze mogę zdradzić, że odwiedzę kilka klubów ekstraklasowych i pierwszoligowych. No między innymi to będzie Cracovia, Wisła Kraków, Gieksa, prawdopodobnie Ruch Chorzów i Puszcza Niepołomice. Takie są moje plany na te kolejne dni, także jeżeli macie jakiś fajny pomysł dotyczący rozmówców, to piszcie koniecznie, a ja postaram się do tego dostosować. Piotr Rzepecki, kanał 365 dni o piłce. Pozdrawiam i do zobaczenia.